W czasie suszy szosa sucha. Stół z powyłamywanymi nogami. Leży Jerzy na wieży. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Cesarz czesze cesarzową. Chrząszcz brzmi w trzcinie w Szczebrzeszynie. I cóż, że ze Szwecji. Jola lojalna, a Ula nielojalna. Wyindywidualizowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu. Chrząszcz brzmi w trzcinie w Szczebrzeszynie. Grzegorz Brzęczyszczykiewicz, Chrząszczyżewoszyce, powiat Łękołody.